Częste oddawanie moczu w nocy, czyli nykturia, może być objawem wielu stanów chorobowych, zarówno tych mniej istotnych, jak i tych wskazujących na poważne problemy zdrowotne. I dziś wyjaśnię Państwu, jakie są przyczyny kilkukrotnego oddawania moczu w nocy. Jest to ważne z dwóch względów. Po pierwsze, tak jak wspomniałem, może być to alarmująca oznaka, że w naszym organizmie dzieje się coś złego. Po drugie zaś, częste budzenie się w nocy, aby udać się do toalety, znacząco obniża jakość snu, a to pociąga za sobą wiele konsekwencji, a także po prostu zaburza nasze codzienne funkcjonowanie, w tym wpływa na obniżenie nastroju czy powoduje uczucie zmęczenia. Dlatego jeśli ten problem nas dotyczy, to dobrze jest znaleźć jego przyczynę i się z nią uporać. Zanim przejdę do wymienienia przyczyn, które mogą stać za nykturią, to najpierw wyjaśnię, kiedy możemy mówić o tym problemie. A mianowicie z nykturią mamy do czynienia wtedy, gdy budzimy się co najmniej dwa razy w nocy z powodu parcia na pęcherz. Czyli jeśli z powodu parcia na pęcherz wstajemy dwa razy i więcej w ciągu nocy, to nieco bliżej powinniśmy przyjrzeć się swojemu zdrowiu. Zacznę od tych przyczyn, które dla części osób są oczywiste. Otóż jedną z nich są różnego rodzaju choroby związane z układem moczowym. Dla przykładu eksperci zauważyli, że nocne oddawanie moczu występuje u przeszło sześćdziesięciu procent pacjentów zmagających się z przewlekłą chorobą nerek. Przy czym chciałbym też zaznaczyć, że z im wyższym stopniem niewydolności nerek się zmagamy, tym ryzyko nykturii i częstotliwość wstawania w nocy do toalety jest większe. Poza tym, jak pokazuje literatura fachowa, nocne oddawanie moczu może być również skutkiem zapalenia pęcherza moczowego. To, co już nie jest taką oczywistą przyczyną nocnego oddawania moczu, to problemy ze strony układu krążenia. Bo trzeba wiedzieć, że nykturia bardzo często towarzyszy osobom zmagającym się z niewydolnością serca. Wynika to między innymi z tego, że w przebiegu niewydolności serca uwalniane są większe ilości hormonu o nazwie przedsionkowy peptyd natriuretyczny, którego funkcją jest usuwanie soli z organizmu, a wraz z nią właśnie płynów. Poza tym u osób z niewydolnością serca przyjęcie pozycji leżącej poprawia przepływ krwi do nerek, co wiąże się ze wzmożoną filtracją, a więc i zwiększoną produkcją moczu, który następnie musi zostać usunięty z organizmu. Do tego u wielu pacjentów z niewydolnością serca dochodzi do powstawania obrzęków. Z kolei w godzinach nocnych niejednokrotnie ulegają one wchłonięciu, co powoduje usunięcie zgromadzonej wody, która musi zostać wydalona na zewnątrz. Czyli częste wstawanie w nocy w celu oddania moczu może być oznaką problemów z sercem. Pozostając jeszcze przy chorobach sercowo-naczyniowych, chciałbym wspomnieć też o tym, że przyczyną nykturii może być również nadciśnienie tętnicze. Literatura fachowa pokazuje, że problem ten dotyczy około sześćdziesięciu ośmiu procent pacjentów z tą chorobą. Inną chorobą, której jedną z oznak jest częste nocne oddawanie moczu, jest cukrzyca. Obszerna praca z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pokazała, że osoby z cukrzycą mają średnio o czterdzieści dziewięć procent wyższe ryzyko pojawienia się wspomnianej nykturii.
Wynika to między innymi z tego, że w przebiegu cukrzycy niejednokrotnie dochodzi do pobudzenia nerwów obwodowych, które prowadzi na przykład do nadreaktywności pęcherza moczowego i potrzeby częstszego jego opróżniania. Poza tym nadmiar cukru we krwi sprawia, że nerki starają się go usunąć wraz z moczem, a to skutkuje częstszym oddawaniem moczu zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy. Jeśli mowa o panach, to muszę wspomnieć też o tym, że nocne oddawanie moczu jest częstą oznaką łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, czyli prostaty. Według literatury fachowej nykturia pojawia się nawet u około siedemdziesięciu procent pacjentów ze wspomnianą chorobą. Od siebie jeszcze dodam, że innymi typowymi objawami rozrostu prostaty są między innymi zwężenie strumienia moczu podczas mikcji, gwałtowne parcie na mocz, bezwiedne wyciekanie moczu z cewki moczowej pod koniec jego oddawania, jak również niekiedy pojawia się ból i pieczenie podczas mikcji. Kolejną przyczyną nocnego oddawania moczu jest nadwaga i otyłość. Osoby z nadmierną masą ciała mają o dwadzieścia pięć procent wyższe ryzyko pojawienia się tej dolegliwości. Zdaniem naukowców osoby ze zbyt wysoką masą ciała mogą cechować się zwiększonym ciśnieniem w jamie brzusznej, co prowadzi właśnie do częstszego oddawania moczu nocą. Jednocześnie badacze zauważyli, że redukcja masy ciała pozwala złagodzić omawiany problem. Tu wtrącę, że praktyczną wiedzą dzielę się również w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, czyli porannym dzienniku zdrowia. Dziennik wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano, do porannej kawy lub herbaty i jest on na kilka minut czytania. Jeśli chcieliby się Państwo na niego zapisać, to zapraszam na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Inną istotną przyczyną pojawienia się nykturii jest przyjmowanie leków moczopędnych, które są zwykle stosowane w przypadku nadciśnienia tętniczego, niewydolności serca, przewlekłej choroby nerek czy po przebyciu zawału mięśnia sercowego. Leki te zwiększają ilość wody wydalanej przez nerki, co prowadzi do częstszego oddawania moczu. I tu należy wiedzieć, że istnieje kilka różnych grup leków moczopędnych, które różnią się mechanizmem działania, w tym niektóre z nich mają silne działania, ale jednocześnie trwa ono krótko, z kolei inne działają łagodniej, ale za to dłużej. W efekcie niedostosowanie pory przyjmowania tych leków może zwiększać ryzyko konieczności wstawania w nocy i oddawania moczu. Stąd jeśli przyjmują Państwo tego typu leki i jednocześnie zmagają się z nykturią, to warto skonsultować ten problem ze specjalistą, bo być może dostosuje on dawkowanie lub zmieni czas przyjmowania leku, aby go rozwiązać. Poza szeregiem problemów zdrowotnych, które mogą świadczyć o nykturii, warto wiedzieć, że przyczyną jej pojawienia się mogą być też niektóre nasze nawyki. Przede wszystkim mam tu na myśli spożywanie bardzo dużych ilości płynów w ciągu dnia, w tym przede wszystkim w porze wieczornej. Szczególnie tu mowa o kawie i herbacie, które zawierają w swoim składzie związki moczopędne, takie jak kofeina i teina. Poza tym również i spożywanie alkoholu w godzinach wieczornych może być przyczyną pojawienia się uczucia parcia na pęcherz podczas nocnego odpoczynku. Mówiąc o nykturii, muszę wspomnieć też o tym, że może ona wynikać po prostu z naszego stanu fizjologicznego.
Dla przykładu jest ona czymś normalnym u kobiet ciężarnych. W takim przypadku jest ona spowodowana zmianami hormonalnymi zachodzącymi w organizmie, jak również powiększaniem się macicy, która uciska na pęcherz moczowy. Poza tym nocne oddawanie moczu bardzo często obserwujemy u zdrowych osób starszych, które nie zmagają się z żadną chorobą, o której dziś powiedziałem, ani które nie przyjmują leków, o których również była mowa. Warto bowiem wiedzieć, że wraz z wiekiem zmniejsza się pojemność pęcherza, co właśnie sprzyja częstszemu oddawaniu moczu, w tym właśnie w nocy. Jeśli problem częstego nocnego oddawania moczu dotyczy kogoś z Państwa, to zachęcam, aby podjąć się kilku prostych kroków, które pomogą zdiagnozować przyczynę. Przede wszystkim warto prowadzić dzienniczek mikcji, czyli zapiski dotyczące okoliczności oddawania moczu. Mam tu na myśli to, aby każdego dnia zapisywać sobie informacje o ilości oddawanego moczu oraz porach, kiedy to się dzieje. Oczywiście należy też zapisywać, ile razy wstajemy w nocy i o której godzinie. Przy okazji też warto odnotować, czy oddawaniu moczu towarzyszą dodatkowe oznaki typu ból czy pieczenie. Jednocześnie dobrze jest prowadzić dzienniczek żywieniowy, w którym będziemy zapisywali spożyte przez nas posiłki w ciągu dnia, oczywiście z podziałem na godziny i szczególnym uwzględnieniem płynów oraz produktów zawierających duże ilości wody, w tym warzyw i owoców. Jeśli zaś przyjmujemy leki, to również i o nich powinniśmy wspomnieć w naszych zapiskach. Proponowane przeze mnie dzienniczki warto prowadzić sobie przez jeden lub dwa tygodnie, po czym z kompletem danych należy zgłosić się do specjalisty. Mam nadzieję, że tym materiałem udało mi się w telegraficznym skrócie wyjaśnić, co może stać za tym, że jesteśmy zmuszeni wstawać kilka razy w nocy, aby oddać mocz. Nie zawsze jest to powód do niepokoju, niemniej dobrze też, aby go nie bagatelizować. Tak jak wspomniałem, jedną z przyczyn nykturii może być niewydolność serca. I korzystając ze sposobności, jeśli chcieliby Państwo dowiedzieć się, jakie jeszcze inne oznaki mogą świadczyć o tym, że z naszym sercem coś jest nie tak, to wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.